Ostrzegły, że trzeba gdzieś szukać schronienia. Muszę wyznać z wdzięcznością, że w sam czas otrzymałem szanowne zaproszenie, bo przed tak mocnym deszczem jesienne liście niedługo zasłaniać mogą. <laughs>
I przekonałeś się pan kapitan, że niebezpiecznie schodzić z bitej drogi za ujmującymi widokami.
A przeciwnie, nawet i niebezpieczeństwo, które by mi ułatwiło wstęp do jej domu, byłoby mi przyjemnym.
Aha, tak. Wstęp do domu.
Dobrze udaje wojskowego, nie ma co mówić.
Zatem pan służysz w wojsku.
No, jestem kapitanem.
I dawno już pan służysz?
Lat 10.
I pan byłeś na wojnie.
Byłem pani.
Widzę bliznę nad okiem. Gdzież to pan byłeś ranny?
A to w małej tacce draśnięcie.
Pan sekretarz gładko kłamie.
Wyjeżdżamy z domu, dlatego zastajesz nas pan przy rannym obiedzie. Czy nie zechciałbyś go podzielić razem z nami?
O, bardzo chętnie. Przechadzka i kąpiel deszczowa zaostrzyła apetyt.
A więc zapraszam. Panna Figaszewska dziś z postem. Pan kapitan jedziesz z Warszawy.
Tak jest, pani, z Warszawy.
Mamy tam mnóstwo znajomych. Nie słyszał pan tam co nowego?
Nic, pani, nic co by warto było powtórzyć.
Pan kapitan jedziesz na urlop. Może to w zamiarze żenienia się, jak to teraz moda u panów wojskowych.
Nie, pani, dopiero rok drugi jak owdowiałem, Bogu dzięki. Przepraszam,
A owszem, dobrze, to otwarcie.
No, muszę wyznać na uniewinnienie moich wyrazów, że miałem żonę młodą, piękną, rozumną i byłaby doskonałością, gdyby nie jedna wada.
A tą wadą?
Złość.
O, była zła.
Jak czysta diabeł! Przepraszam, chciałem powiedzieć bardzo, bardzo zła. Teraz pocieszam się myślą, że moje dwuletnie z nią pożycie odkupi wiele z moich grzechów.
Dziwne podobieństwo kolei naszych losów. Ja rok temu drugi jak owdowiałam.
Może pan kapitan służyłeś pod rozkazami generała Malskiego, jej świętej pamięci męża.
Nie, pani, znałem go wszakże z widzenia.
Byłby był doskonałością, gdyby nie jedna wada.
To jest.
Był nudziarzem nad wszelki wyraz i pojęcie. Moje sześciomiesięczne z nim pożycie było ciągłą męczarnią.
Którą jednak wynagrodził sowicie szlachetnym czynem.
To jest?
Swoją śmiercią.
O, ja tak dalece...
I trzeba mu przyznać, że umarł dość prędko, a nudziarze zwykle decydują się z wielką trudnością.
Spodziewam się, że tym razem będzie szczęśliwsza.
Pani idziesz samo?
Tak, to podobno.
Pewnie pan znasz w Warszawie radcę stanu Tulskiego.
Nie, nie znam. A więc radca stanu. To mi się wydaje coś zanadto poważnego dla pani. Ostrzec przy tym muszę, że nudziarze biurowi o wiele gorsi od szeregowych. Zażywają tabakę i noszą watowane szlafroki. Kwiaty.
Lubo! I pan radca nie jest nudziarzem. Nie o nim jednak mowa, ale o jego synowcu, panu Alfredzie Tulskim, sekretarzu ambasady.
A, dyplomata!
Dyplomata!
Niebezpiecznie.
Cóż pan kapitan masz przeciwko dyplomacji?
No, właściwie nic. Ale jako wojskowy duszą i ciałem nie lubię wybiegów i gmatwaniny, jakiego bądź one są rodzaju.
Czy tak?
No, zresztą i w świecie dyplomacji jest wielu ludzi honoru i pan Tulski zapewne zalicza się do tychże, kiedy umiał pozyskać to, czego mu niejeden zazdrościć musi.
Pewnie pan Alfred jest człowiekiem honoru i jak miarkuję dowcipnym, ale czy prace dyplomatyczne nie pozbawiły jego charakteru staropolskiej otwartości? To pytanie, jak się panu zdaje?
Znając go dobrze i zapewne od dawna, pani lepiej ode mnie odpowiedzieć sobie możesz.
Ja go nie znam wcale, nigdy go nie widziałam. Do dziś dnia.
Jak to? Pani nie znasz tego, któremu więcej niż życie, bo spokój, szczęście życia powierzasz?
Ale jej krewni, jej przyjaciele znają go dobrze.
Krewni z nim żyć nie będą.
O, tak jednak postępowali nasi przodkowie i zapewne więcej było wtedy udanych małżeństw niż jest teraz. Panno Figaszewska?
Niech mi dziadunie i babunie przebaczą, ale to niedobrze. Jest to poddawać uczucie serca rachubie rozumu. A gdyby nawet szczęście w związku małżeńskim byłoby tylko iluzją, dlaczego się jej pozbawiać przed czasem?
Żartuj pan sobie, żartuj.
Ależ nie żartuję wcale. No nareszcie i powierzchowność może być antypatyczną. Cóż na ten czas? Mnie na przykład nos kończaty Bekasi jest nieznośnym. Wolałbym zostać kamedułą niż mężem kończatego nosa. No, prawda, no moja żona miała nosek no troszeczkę w górę.
Zawiódł mnie, ale pomimo tego nos kończaty? Nigdy. No, nie bez tego, abyś i pani nie miała w tym względzie stałych zasad.
Co do nosów nie mam żadnych.
Uważaj jednak, panie kapitanie, radzę szczerze, abyś nie przekonał mojej siostrzenicy, iż małżeństwo między nieznającymi się pierwej jest niepodobnym.
No, tym lepiej, jeżeli przekonam.
Zatem nie radzisz mi pójść pan za pana Alfreda.
Nie radzę najwyraźniej.
I cóż pan radzisz?
Co radzę? Co radzę, chcesz pani wiedzieć? Dobrze. Powiem szczerze, niedyplomatycznie, bez długiej przemowy. Radzę pani.
Cóż?
Radzę pójść za mnie.
O!
Co?
Dziwię się.
No i ja się dziwię, że my ta myśl przyszła tak późno.
Późno? Dobre żarty.
No ale dlaczego żarty? Jesteśmy młodzi, wolni, kochamy się.
Jak to kochamy?
O, przepraszam. Chciałem powiedzieć, możemy się kochać i być szczęśliwi. Jestem majętny, nie potrzebuję posagu, jestem człowiekiem honoru. O tym świadczą moje szlify. Jestem honor. Na honor dobrym zrobię, co pani każe, zostanę w służbie, albo ją porzucę. Zamieszkamy w mieście, albo na wsi. Na wsi lepiej, będziemy razem kwiatki sadzić. Dobrze, ja bardzo kwiatki lubię, na honor lubię. Cóż pani na to?
Ja na to, że myśl aczkolwiek późno przyszła, rozwija się nadzwyczaj nagle.
A, wszystko robię nagle, bo idę za bezpośrednim natchnieniem. Jestem z tych, którzy uważają, że opatrzność czasami do nas przez serce przemawia. Ledwie ta myśl zabłysła w mojej duszy, już siebie pojąłem. Już wiem, dlaczego zdało mi się, że ją znam. Dlaczego jej głos nie był mi obcym. Dlaczego nie zaczynam kochać, ale kochałem od dawna.
Nie zgadzasz się pan z samym sobą? Wszakże dopiero powstawałeś przeciw małżeństwom pomiędzy nieznającymi się pierwej.
Ale ja już nie jestem nieznajomy. Pani mnie widzisz? Słuchasz? Wierzysz mi?
O!
Tak, wierzysz. I ja wierzę, że pani czujesz wibrację tej potęgi, która mnie ku niej niepojętym przyciąga sposobem.
Prawdziwie nie wiem, dlaczego słucham.
No ależ słuchaj, słuchaj pani.
Wierzę, że to, co mówię, mówię szczerze, a mnie się zdaje, że mam jakiś święty obowiązek stanąć obok niej i prosić, abyś mi zaufała.
Zaufała! Wierz mi pan, że im lepiej rola odegrana, tym boleśniejsze obudza uczucie, bo nas uczy, jak ludzie dobrze udawać mogą.
Ależ zaklinam cię, pani, na Boga! Nie dziel mojej miłości, wzgardź moją otwartością, gniewaj się na zuchwałe nadzieje, ale o udawanie, o nieszczerość nie oskarżaj mnie nigdy. Moje postępowanie zdaje się szalonym, wiem, i szalonym zawsze pozostanie dla tych, co nie pojmują innej w życiu przewodni jak zimną rachubę.